Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Znajdujemy się przed moim domem, słuchajcie, zima naprawdę w pełni. Przepraszam od razu wszystkich z góry za mój głos, ale troszkę mnie gardło boli, jestem podziębiony, mam katar, kaszel, ale na szczęście nie mam temperatury, więc nie ma e, tragedii. Teraz jest około dziesięć stopni Celsjusza, e, mamy w pół do pierwszej, oczywiście dziesięć stopni Celsjusza na minusie. Wcześniej tutaj wszystko e, było rano zamarznięte, więc na pewno e, było zimniej. Teraz widzę, że już trochę zdążyło e, rozmarznąć, ale tak jak widzicie, zima w pełni. E, no troszkę tego śniegu jednak napadało. I pomyślałem, że można by nagrać jakiś odcinek na temat pompy ciepła, na temat zużycia energii przez pompę ciepła. A słuchajcie, że akurat dzisiaj zapowiada się najzimniejsza doba, czyli najzimniejszy dzień i noc w przeciągu całego roku, więc to będzie doskonała okazja, żeby pokazać, ile w tym czasie pompa ciepła zużyje energii. No i co, zobaczymy sobie, ja mam oczywiście podlicznik tam przy pompie ciepła, więc około godziny dwudziestej zobaczymy się, jak, jak, zobaczymy jaki będzie stan licznika, pokażę Wam, jaka będzie w danym, w tym momencie temperatura, bo teraz jest tam, mówię, około minus dziesięć, chyba nie ma minus dziesięć, jest jakieś minus dziewięć, ale w nocy ma być minus piętnaście, minus szesnaście i to ma być najzimniejsza noc w przeciągu roku. Chodźmy sobie jeszcze tutaj do pompy ciepła. Pompa ciepła sobie aktualnie pracuje. Zresztą powinno być to nawet delikatnie słychać. Jak widzicie, pompa ciepła saunier duval. To jest pompa ciepła typu split sześć i siedem kilowatów. Aktualnie sobie pracuje. Niedawno był defrost, jakiś czas temu, bo tutaj ta, nie wiem jak to się nazywa, ale w każdym bądź razie to zamarza i jak się robi defrost, to rozmarza.
Także e, tak to wygląda. E, no i co? Generalnie plan jest taki, żeby zobaczyć ten licznik e, dzisiaj o dwudziestej trzydzieści, o dwudziestej, no około dwudziestej. E, I potem jak minie okrągła doba, to też pójść do podlicznika przy pompie i zobaczyć, ile przez ten czas zużyła pompa ciepła podczas najzimniejszej doby w przeciągu całego roku. Powiem Wam szczerze, że ja odkąd wróciłem z Anglii, to takiej zimy nie było. Ostatni raz taką zimę to pamiętam jakieś, nie wiem, może dwanaście trzynaście lat temu, żeby tyle śniegu napadało i żeby przede wszystkim ten mróz trzymał tyle, bo dzisiaj jest... Który dzisiaj jest? Dzisiaj jest dziewiątego stycznia i od początku stycznia cały czas trzyma mróz, więc pokażę Wam też tam na regulatorze wieczorem, ile od początku stycznia pompa ciepła zużyła energii. I powiem Wam też oczywiście wszystkie parametry tego domu, albo może Wam powiem teraz, jak już powiedziałem Wam, jaka to pompa ciepła. Eee, saunier duval sześć i siedem K W typu Split, Genia R. Eee, Tam zresztą przy jednostce wewnętrznej pokażę Wam taką naklejkę. Tam będzie, będą wszystkie dokładne informacje. Należy też powiedzieć, że temperatura u mnie w domu to jest dwadzieścia dwa stopnie. To jest dom z poddaszem użytkowym sto dwadzieścia metrów, a dokładnie sto siedemnaście metrów, dobrze ocieplony. Styropian tutaj mamy dwudziestkę. Ociepla, ocieplenie poddasza wełną czterdzieści centymetrów. Ocieplony według parametrów technicznych dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli okna trójszybowe i tak dalej. Drzwi, weekend ciepłe, tutaj z takim aluminiowym progiem ciepłym. Więc no, dom jest naprawdę bardzo dobrze ocieplony. Podłogówka oczywiście w całym domu, bo to przy pompie ciepła ma duże znaczenie. Jaka lokalizacja? Lubelszczyzna, dziesięć kilometrów od Lublina. I to na tyle informacji. Do zobaczenia potem, a u Was to oczywiście będzie za chwilkę.
Ok, jesteśmy w domu, chwila czasu już yy, minęła od nagrywania tego wstępu, bo jest godzina dwudziesta trzydzieści, a dokładnie dwudziesta trzydzieści cztery i zobaczcie, jest minus dziesięć stopni Celsjusza. E, w nocy podobno ma być minus szesnaście. E, no teraz jest dwudziesta trzydzieści cztery tak dokładnie. Tutaj widzicie, że mam temperaturę zadaną dwadzieścia dwa stopni Celsjusza, temperaturę żądaną i taka faktycznie jest. E, póki co, tak jak widzicie, minus dziesięć stopni Celsjusza. E, I pójdziemy sobie teraz do kotłowni, gdzie stoi jednostka wewnętrzna, bo jest to pompa ciepła typu split. Przy okazji w ogóle jutro pokażę Wam na tym sterowniku, na tym regulatorze, przy którym przed chwilą byliśmy, kilka mm, innych takich danych, na przykład ile do tej pory pompa ciepła zużyła prądu w styczniu. Ale po co my tutaj jesteśmy, to jest właśnie jednostka wewnętrzna. Jesteśmy tutaj po to, bo mam podlicznik. Może otworzę, żeby było lepiej widać, ile do tej pory yy, pompa podczas całego swojego, że tak powiem, życia energii zużyła. sześć tysięcy dziewięćdziesiąt osiem kilowatogodzin i tam po kropce dwadzieścia jeden. Po co to pokazuję? Ano bo sobie zobaczymy, ile rzeczywiście pompa ciepła tych kilowatogodzin zużyje w przeciągu doby. Jutro o dwudziestej trzydzieści też tutaj przyjdziemy do tego podlicznika i zobaczymy, zobaczymy, ile w przeciągu doby podczas najzimniejszej doby w roku kalendarzowym, ile pompa ciepła pobierze kilowatogodzin za ciepłą wodę użytkową i za ogrzewanie. Więc do zobaczenia jutro. Ok, słuchajcie, minęła dokładnie doba, zobaczcie, niemal, nie do, niemal dokładnie dwudziesta trzydzieści pięć. Teraz mamy tylko osiem i pół stopnia Celsjusza, bo temperatura już generalnie spada i e, jutro w dzień ma być już tylko minus pięć stopni Celsjusza, ale nawet e, już teraz temperatura ma spadać w nocy.
Czyli wychodzi na to, że faktycznie ta doba, którą mieliśmy, prawdopodobnie to była najzimniejsza doba w przeciągu całego roku. Żałuję teraz, że nie zrobiłem zdjęcia, ale to było nad ranem, chyba piąta rano, z tego co kojarzę, tam trochę przed piątą. Żałuję, że nie zrobiłem zdjęcia, no ale o tej godzinie nie myślałem, żeby robić zdjęcie. Jak sobie wstałem i szedłem dokładnie tam, gdzie znajduje się toaleta, to zerknąłem, która jest godzina, bo tak zawsze robię. I przy okazji zerknąłem, jaka była temperatura i słuchajcie, byłem trochę w szoku, bo tutaj wyświetlało się, gdzie teraz jest osiem i pół stopnia, wyświetlało się minus dziewiętnaście i pół stopnia, czyli prawie minus dwadzieścia stopni. Co prawda nadawali minus szesnaście, że będzie w nocy, ale słuchajcie, ja sprawdzałem pogodę dla Lublina. Tutaj jest dziesięć kilometrów od Lublina, więc mogło, no mogła być trochę inna temperatura, trochę mniejsza. Wiadomo, że w mieście zawsze trochę te temperatury są większe, a poza tym, no wiecie, to jest tylko prognoza. Nawet lokalnie gdzieś czasami te temperatury mogą się różnić o dwa trzy stopnie, szczególnie w zimie. No i zaraz sobie pójdziemy tam do kotłowni, zobaczymy, ile y, dokładnie y, pobrała pompa ciepła, prądu zużyła przez tą najzimniejszą dobę, ale jeszcze najpierw Wam może tutaj y, pokażę trochę informacji na temat poboru tej energii. Nie wiem, może kogoś nie, uzysk energii na przykład interesuje. W tamtym miesiącu tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt kilowatogodzin. Yy, Jeszcze tylko Wam pokażę na telefonie, że dzisiaj jest dziesiątego stycznia. Widzicie, na telefonie jest dopiero dwudziesta trzydzieści trzy, czyli tutaj troszeczkę ten zegarek się przestawił o parę minut. Ale wiecie, to jest, to jest tylko pobór prądu, znaczy uzysk energii to jest właściwie, a nie pobór prądu. Ja tak w to do końca nie wierzę, ale dobra. Najważniejszy jest pobór prądu. I tak, samo ogrzewanie. W bieżącym miesiącu sto sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin, w ostatnim miesiącu trzysta dwadzieścia siedem kilowatogodzin w grudniu. No ja uważam, że to nie jest dużo. sto sześćdziesiąt siedem kilowatogodzin w tym miesiącu za dziesięć dni to nie jest mało, ale biorąc pod uwagę, że od początku stycznia są cały czas temperatury minusowe, no to moim zdaniem to też nie jest jakoś bardzo dużo, bo jeszcze w styczniu chyba na plusie nie mieliśmy. Oddzielnie można tutaj sobie ciepłą wodę zobaczyć użytkową.
Ile jest zagrzane. No i co? I cała instalacja, czyli to jest ciepła woda użytkowa plus centralne ogrzewanie za bieżący miesiąc dwieście jeden kilowatogodzin, grudzień czterysta czternaście kilowatogodzin. Tak to wygląda. Dobra, to tak e, trochę danych, e, bo może kogoś to po prostu interesuje. E, dobra, chodźmy sobie do kotłowni. Ja sobie na kartce te dane spisałem, ale zapomniałem jej wziąć ze sobą. Ale to nic, bo w miarę je pamiętam na początek, tak żeby to było najlepiej widać. sześć tysięcy sto dwadzieścia osiem kropka dziewięćdziesiąt osiem, czyli słuchajcie, w zaokrągleniu dokładnie trzydzieści kilowatogodzin, bo to będzie jakieś tam trzydzieści kilowatogodzin i po kropce tam siedemdziesiąt powiedzmy kilka, ale w zaokrągleniu tam pompa przez najzimniejszą dobę w roku wzięła trzydzieści kilowatogodzin. Zaznaczmy, że to jest nie samo ogrzewanie, tylko to jest ogrzewanie z grzaniem ciepłej wody użytkowej. No tutaj niestety nie da się tego rozbić. No i oczywiście też te pompki coś tam energii pobierają, te pompki obiegowe. Więc ten licznik liczy bardzo dokładnie całe zużycie energii. Aha, ja Wam tutaj wczoraj mówiłem, że tutaj jest te sześć tysięcy, o już teraz wskoczyło na sto dwadzieścia dziewięć kilowatogodzin i że to jest od początku tak zwanego życia tej pompy, od momentu instalacji pompy, czyli z tego co pamiętam od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobrze mówię, mamy dwadzieścia sześć, tak, od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i dobra, teraz słuchajcie, ile mnie te, ta najzimniejsza doba y, kosztowała. E, otóż ja za prąd sobie policzyłem, że e, Wziąłem pod uwagę ostatni rachunek i jedno, jedna kilowatogodzina kosztowała mnie e, złoty dwadzieścia dokładnie, czyli macie trzydzieści razy złoty dwadzieścia, czyli za ostatnią dobę za ogrzewanie i podgrzanie wody użytkowej zapłaciłem trzydzieści sześć złotych. No, to, no bo trzydzieści razy złoty dwadzieścia to wychodzi trzydzieści sześć. Czy to dużo, czy to mało? Moim zdaniem to nie jest dużo, no bo na przykład yy, biorąc pod uwagę, czekaj, zgasi, czekajcie, zgasimy tutaj, biorąc pod uwagę cały miesiąc, na przykład poprzedni, no to sobie e, zobaczmy jeszcze raz dane energii, pobór prądu i instalacja cała. E, ostatni miesiąc, czyli miesiąc grudzień, czterysta czternaście kilowatogodzin. Trzeba by to oczywiście pomnożyć razy złoty dwadzieścia i macie ile za cały grudzień Was wyszło za ile za cały grudzień ta pompa ciepła pobrała prądu i ile za ten prąd zapłaciliśmy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, ile mnie wyszło ogrzewanie za cały poprzedni sezon, to ja podsumowywałem cały poprzedni sezon. Tutaj daję odnośnik do filmu. Z tego co pamiętam, to było około trzy i pół tysiąca złotych. Tylko nie pamiętam, czy to było za samo ogrzewanie, czy za ogrzewanie z ciepłą wodą użytkową. Już tego nie pamiętam. Musielibyście wejść sobie na ten film i to sprawdzić. A na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten film, to tyle. Ja uważam, że naprawdę, biorąc pod uwagę, że pompa ciepła to jest system bezobsługowy, ja przy tym nic nie muszę robić kompletnie, no to uważam, że trzy i pół tysiąca złotych za cały sezon grzewczy, z tego co pamiętam, on trwał w tamtym roku od września do maja, trzy i pół tysiąca złotych to mi się wydaje, że naprawdę to nie jest dużo za ten dom. Więc no cóż, ja póki co jestem z pompy zadowolony. Pewnie do momentu, aż coś się nie zepsuje, no to będę zadowolony, ale tak jak wiadomo, wszystko się może w pewnym momencie zepsuć. To na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam wszystkich. Już moja córka tam na górze coś słyszę, właśnie płacze. Wy też to pewnie będziecie słyszeć. Już pewnie chce schodzić na dół, bo poszła z mamą na górę, żebym tata mógł spokojnie nagrać ten film. Nie przedłużając, wszystkim dużo zdrówka i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!